Witajcie na kanale AntiCrime. Dziś przyjrzymy się incydentu w Fountain Valley, Kalifornia, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zwykłe zgłoszenie, mężczyzna próbuje otworzyć drzwi samochodu kobiety przed szkołą, ale to, co się wydarzyło później, było wszystkim tylko niezwyczajne. Około godziny jedenastej rano policja otrzymuje zgłoszenie. Mężczyzna bez koszulki, wygląda na zdezorientowanego. Próbuje dostać się do samochodu kobiety przed szkołą średnią Kazuo Masuda.
Valley Police Dispatch.
Hey, it's front desk. I'm patching a ninety-five subject last seen Slater in Los Jardines West.
Okay. Hi, Fountain Valley Police Dispatch.
Hi. Um, I just, there was a man here at Slater and Los Jardines West. He's probably in the parking lot of seven eleven at this point. I've lost sight of him. But a woman was pulling her car just out of the school parking lot at Masuda, and he clearly, like, looks disturbed. He's wearing jeans, no shirt, shaved head, possibly Hispanic or white. But as he passed her, he was, like, talking to the car, you know, like something's wrong with him. But then as she, after he passed her and she tried to pull out, he tried to grab and open her car door. And you could see she was visibly shaken and tried to drive away. But clearly there's something wrong with that man. And I thought I better let somebody know. So I don't him.
Okay, but she's she's since driven away.
She's since driven away. But you could see her, like, afraid in her car as he's trying to open her door. And uh, gone.
Okay, and she was at she was she was at Masuda or seven eleven when that happened.
Masuda. She was pulling out of the Masuda school parking lot. She made a right onto Los Jardines West. And then I walked back and followed, but now I've lost him. He's somewhere in, you know, he, he has turned in somehow towards the, uh, the parking lot here at seven eleven, and now I can't see him anymore.
Okay, yeah, we can have somebody check the area. Can I get your name and phone number? Okay, yeah, we'll definitely get somebody out there.
Okay, thanks for taking a peek at that.
Mhm. Mhm.
Hopefully they'll.
Yeah, n- yeah, not a problem.
Thanks. Bye.
Thank you. All right, bye.
Funkcjonariusze ruszają na miejsce. Pierwszy z nich znajduje podejrzanego, dwudziestosześcioletniego Oseana McClintocka, w pobliżu skrzyżowania Brookhurst Street i Slater Avenue. Prosi go, by usiadł. McClintock odmawia i ucieka, krzycząc: w imię Jezusa modli się na wieki. Amen.
Not in trouble or anything, man. I just need to talk to you. Just take.
Can you take me to Jonathan's?
Okay, we'll figure that out. Just take a seat for me. You're good. What's going on? You got no shirt on.
Huh?
Take a seat.
I know, I know, I know.
Huh?
Huh?
Take a seat.
I don't have to.
Yeah, you do.
No, I don't.
Yeah, you do.
In Jesus' name I pray forever. Amen. Jesus' name I pray forever. Amen.
We're going towards El Corazon.
Policjant rusza w pościg, ale McClintock zyskuje przewagę.
All right. Just uh, one forty-eight at this time. Uh, he's in the parking lot across from the P D. Hey, he uh, tries to run again, just let him go.
Funkcjonariusz przerywa pościg i informuje przez radio, że jeśli mężczyzna znów zacznie uciekać, należy go puścić. Chwilę później funkcjonariuszka zauważyła McClintocka przed swoim radiowozem. Gdy otwiera drzwi, McClintock podchodzi, wyciąga broń z jej ręki i rzuca ją na ziemię. Słychać jej błaganie, proszę nie strzelaj do mnie.
Code three! She's got her weapon! Put it down, dude! Put it down! Put it down! Hey, put it down!
Podejrzany, trzymając broń, wchodzi do radiowozu. W tym momencie nadbiega drugi funkcjonariusz, który oddaje dziesięć strzałów przez szybę pojazdu. McClintock zostaje trafiony i umiera na miejscu.
Hey, put the gun down!
McClintock według rodziny cierpiał na hemofilię i niedawno stracił dwóch bliskich. Twierdzą, że był osobą religijną i pomocną. Jednak tego dnia jego działania doprowadziły do tragicznego finału.
Saved in Jesus' name! You're saved in Jesus' name forever! You're saved in Jesus' name forever!
Oh my God, yes, my God.
Saved forever! You're saved forever!
Oh my God. Ah! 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 Please don't shoot me. Please don't shoot me. Ah! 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 Ah!
Hey, put it
Więcej nagrań z kamer ciała tylko na kanale AntiCrime. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. I do zobaczenia w następnym odcinku.